Witajcie. Dzisiaj u mnie na kanale przygotowuję taką szybką, warstwową sałatkę. Taka fajna sałatka, właśnie opcja do zrobienia sobie, czy tam do przekąszenia taką sałatkę w przeciągu dnia. Ewentualnie można ją zrobić też, jeżeli przyjdą jacyś niespodziewani goście. Sałatka naprawdę szybka. Tutaj tak naprawdę widzicie taki szybki skrót, ale zachęcam Was do obejrzenia całego filmu na moim kanale. Tam mówię, co ewentualnie jeszcze można dodać, jakie opcje właśnie do tej sałatki. Także jeżeli Wam się podobał taki skrót, zostawcie łapki w górę. Oczywiście komentujcie film. Jeżeli ktoś jeszcze nie subskrybuje mojego kanału, zachęcam Was do subskrypcji. To dzisiaj na tyle. Dzięki. Cześć.